No to w takim razie śmiało możemy wkroczyć do kolejnej kategorii. Ta kategoria nazywa się Laureat Wawrzynów w kategorii Praca na rzecz Wspólnot Lokalnych. Tę nagrodę otrzymuje nieformalna grupa mieszkańców o pięknej nazwie Anieli w Bieli z Grabowa nad Prosną. Zapraszam założycielkę, panią Katarzynę Bednarz. Nieformalna grupa mieszkańców powiatu ostrzeszowskiego, której głównym celem jest niesienie pomocy ludziom w potrzebie i aktywizacja społeczności. Założycielka, obecna tutaj pani Katarzyna Bednarz, pochodzi z Grabowa. Na swoim koncie jej współpracownicy i sama pani Katarzyna mają na koncie zorganizowane bale dobroczynne, akcje charytatywne, także zbiórki nakrętek i baterii, co jest szalenie istotne, jeśli chodzi o ekologię. Serdeczne gratulacje. Anieli w Bieli z Grabowa nad Prosną, laureat Wawrzynów w kategorii Praca na rzecz Wspólnot Lokalnych. Żółty kwiat oczekuje, by trafić do rąk pani Katarzyny Bednarz, co dzieje się właśnie teraz. A za moment w imieniu burmistrza Grabowa list gratulacyjny wręczy pani Katarzynie Ewa Pilarczyk z Wydziału Promocji i Rozwoju. Serdecznie zapraszam. Pięknie już oprawiony list gratulacyjny. Wielkie brawa, drodzy Państwo, raz jeszcze. A ja na tych brawach podejdę do pani Katarzyny Bednarz. Pozwoli pani, że między piękne panie tutaj się usadowię na chwilę. Wiem, że państwa działalność, mówiłem o tej nazwie, naprawdę jest fantastyczna. Przyznam szczerze, dzisiaj po raz pierwszy się z nią spotkałem, gdy otrzymałem scenariusz od przedstawicieli Unii Wielkopolan, ale Anieli Bieli, w Bieli to brzmi przepięknie, pani Luska też się kapitalnie w to komponuje, ale całkiem poważnie zapytam, bo to działanie z tego krótkiego opisu to wynika, to ono się dzieje z potrzeby serca. Zapytam, tak naprawdę w ludziach jest taka potrzeba, by dzielić się tą pomocą? To państwo wyczuwacie, działając jako Anieli w Bieli?
Tak, oczywiście. Ja przyznam, że przygotowałam sobie dzisiaj krótką przemowę, ponieważ o Anieli w Bieli potrafię mówić tak, że przekroczyłabym pewnie czas antenowy, cierpliwość naszych zaszczytnych gości. Natomiast chciałam powiedzieć, że tak, oczywiście każdego dnia w Anieli w Bieli doświadczamy tak ogromne zaangażowanie ludzi z naszej lokalnej społeczności. To już jest powiat ostrzeszowski, który obejmuje nasze działania i każdego dnia pomagamy dzieciom nieuleczalnie chorym, cierpiącym na co dzień, niepełnosprawnym również w tym, aby pomóc im w codziennym funkcjonowaniu, refundując właśnie rehabilitację lub operacje lub inne koszty wysokie związane właśnie z tym leczeniem. A odzew społeczności jest tak ogromny, że często nawet nie zdążę podziękować ludziom, którzy oferują nam swoją pomoc i darczyńców, zarówno indywidualnych, jak i społeczności, które się angażują w nasze działania jest tak dużo, że nie jestem w stanie dzisiaj wymienić wszystkich. Także serdecznie dziękuję z całego serca. No, dziękuję za tą nagrodę, za to wyróżnienie dla całej naszej społeczności Anieli w Bieli.
Anieli w Bieli. Proszę Państwa, wielkie brawa dla nich. Pani Katarzyno, serdecznie gratulujemy. Prosimy o zajęcie miejsca w gronie laureatów. Szanowni Państwo, kwartet w gotowości, w gotowości. Dobrze, jestem spokojny.